Witam wszystkich serdecznie, a tym bardziej wolnych ludzi, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich innych dodatkowych pracowników nowego systemu, którzy współpracują z sędziami pokoju, ławę przysięgłą wszystkich wolnych ludzi, suwerenów i tak dalej. Dobrze. Więc jak się możecie domyślać, to wziąłem szmatkę wilgotną i przetarłem tutaj tą nazwę ulicy, żeby kurzu nie było i żeby było czyściutko tutaj. To znaczy, żeby się pięknie nagrywało. Dobrze. Więc teraz już wszyscy wiemy. I nawet jakaś tam asesorka i prokurwatorka z prokurwatorii nie wiadomo jakiej, gdzieś tam za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, za nie wiadomo gdzie. Natalia Aleksandra Zemła, Natalia Aleksandra Zemła, że miło mi jako suweren mogę ją poinformować, że tutaj, tu i teraz dzielnie się ukrywam przed nią, bo mam cykora, żeby się no, z nią zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widać, muszę to wszystko dokumentować tutaj, gdzie się ukrywam i te sprawy. Wiecie, rozumiecie, towarzysze, żeby <clears throat> najszacowniejsza organizacja na tej planecie, czyli państwo polskie, bez względu na nazwę, która się może zmienić, aby przestępcza organizacja pod nazwą handlową Państwo Polskie, aby wiedziała, gdzie suweren teraz się ukrywa, po to, żeby przywalić jakąś super dotkliwą karę, jakakolwiek ona by nie była i tak dalej. Dlatego wszyscy wolni ludzie, sędziowie pokoju, ławo przysięgła wolnych, żywych ludzi, suwerenów, którzy swoją władzę sprawują samodzielnie, doszło do takiego skurwienia i zbydlęcenia obyczajów sytuacji nie tylko, że państwo polskie nęka już mnie piąty rok uporczywie.
codziennie. W związku z tym muszę się ukrywać. I ostatnio moi wszyscy doradcy z City of London doradzają mi, abym to właśnie dokumentował wszystko, gdzie się ukrywam i tak dalej, i tak dalej. Więc informuję wszystkich, że się ukrywam przed państwem polskim, ponieważ państwo polskie ma jakieś nieciekawe zamiary względem mnie, a te oczywiście zamiary każdy świadomy człowiek miałby w dupie i to głęboko w dupie, może <clears throat> nie do końca w swojej dupie, ale co zrobić. Więc teraz właśnie ukrywam się tutaj. Mam nadzieję, że film się uda, piękna, wspaniała pogoda, tylko że jest tutaj dość duży hałas, ale jakoś przeżyjemy chyba to wszyscy. Teraz pozwolę sobie troszeczkę prywaty, jak można, jako suweren oczywiście. Z góry dziękuję za wyrozumiałość względem moich działań i tak dalej, i tak dalej. Ty skundlony parszywcu sądowy, przestępco pospolity, wielokrotny złodzieju międzynarodowy, Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, okolice Dzierżoniowa, Bielawa Pieszyce, wieloletni pracownik korporacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny. Ty skundlały bandyto międzynarodowy, to ty doprowadziłaś do tego, że muszę się ukrywać przed państwem polskim. To ty od 5 lat wysługujesz się w różnych rozgrywkach prywatnych, osobistych względem mnie, że ty się posługujesz organizacją militarną, mafijną, która się nazywa Państwo Polskie, więc masz przewagę na lądzie, na morzu i w powietrzu i w podziemiach i wykorzystujesz to w 100% skutecznie przeciwko mnie, suwerenowi, powodując to, że państwo polskie poprzez Temidę, a szczególnie wrocławską, poprzez ten kurwidołek sędziowsko-prokuratorski tam gdzieś w okolicy Wrocławia, że te różne sukinkoty w różnych ubrankach, czasami czarnych i nie tylko, że uwzięły się na mnie i już piąty rok nie dawają mi życia, więc no wszyscy się domyślamy, co ja na to, że nie akceptuję tego, więc najwyższa kara dla ciebie, ty parszywcu skundlały sądowy międzynarodowy, bo robisz to świadomie, więc najwyższa kara dla ciebie za to będzie, więc powinnaś być tego świadoma, że nie masz żadnego immunitetu, nawet parszywej zmiany, nawet nie jesteś pracownikiem państwowym, nie masz legitymacji pracownika państwowego, a wysługujesz się przestępczą organizacją pod nazwą Państwem Polskim, aby mnie nękało, więc najwyższy wyrok dla ciebie ustalony przez suwerena. No więc czekamy, po prostu czekamy. Więc bądź gotowa do poddania się karze w trybie natychmiastowym i wypłacenia wszelkich odszkodowań, zadośćuczynień moich kosztów, które poniosłem i tak dalej, i tak dalej. Dzięki.